Dobra, siema. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego grudnia, nagrywam odcinek z Dunking Race. E, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i obejrzcie poprzedni odcinek, jeśli jeszcze go nie widzieliście. A my, słuchajcie, mm, spróbujemy narobić na jajko za pięć tysięcy. E, dobra. Dobra, jak widzicie, mamy już pięć tysięcy. Kupujemy sobie. Uwaga, czy to się opłacało nam tyle zbierać? Jakiś nam wyleciał. I teraz musimy zbierać, e, słuchajcie, milion dunk. Nie wiem, co to jest. Bo czy to jest sto, czy to jest sto, nie wiem. dwadzieścia tysięcy, no to się nam opłacało. Mm. I musimy rebi-, czy rebirfa jak? Nie, rebirfa dużo. Zobaczmy, jak teraz lecimy, bo wtedy pięć tysięcy to było dla nas bardzo dużo. A teraz to w sekundę. Niech nam się narabia na, e, tutaj następnego peta z pięciu tysięcy. Dobra, jak widzicie, zaraz kupimy sobie ich aż dwie, słuchajcie. Więc przez ten czas, słuchajcie, sobie zobaczmy, bo y, możemy usunąć sobie tego peta, bo on... Nie, czekajcie. Czy na pewno chcesz usunąć? Dobra, już myślałem, że mi wszystkie usunie. Coś dziwnego tutaj, słuchajcie, wystąpiło. Już myślałem, że mi pety wszystkie usunie, bo gdyby tak, to bym, słuchajcie, wyszedł z tej gierki. E, I słuchajcie, idziemy kupić dwa. Idziemy kupić dwie tutaj. Pierwsze, uwaga. No, zwyczajny. I uwaga, coś jeszcze. Epicki, epicki. Na niego było tylko osiem i pół procent. One naprawdę dużo dają. One naprawdę dużo dają. Czy ja, słuchajcie, mam milion już? cztery, pięć, nie mam miliona jeszcze. Ale zobaczcie na to, zobaczcie na to, gdzie my polecimy. Zobaczcie na to, gdzie my polecimy. Co się tutaj dzieje? Nie wiem, czy nie zbierać na kolejne, słuchajcie. I to już nie zajmie tak długo. Bo na y, Rebirfa potrzeba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli sto tysięcy tego. Może jakoś bym to z-, te, mm, ten, ale ciężko by było.
Ale zbiorę sobie teraz na taki mały opening po prostu tych, tych, yy, tych najlepszych jajek. Jak widzicie, zaraz kupimy sobie trzy takie pety. Trzy takie pety, bo będzie, no wiadomo, jak będę mieć piętnaście tysięcy, to będę mógł kupić sobie wtedy je. Więc słuchajcie, wtedy już naprawdę, jak mi wyleci coś dobrego, to już będzie tak dobrze. Bo już mi, słuchajcie, bardzo mało brakuje. Ten odcinek trwa trzy minuty, ja go nagrywam, nie wiem, z pół godziny albo więcej. Więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Już nie pamiętam nawet, czy to mówiłem. No i mamy to. Robimy to, słuchajcie, otwieramy trzy. Uwaga, z pierwszego leci. Ajajajajaj. Z drugiego leci. Ajaj, kurde. A z trzeciego? Do trzech razy sztuka nie pykło. Może tutaj nam zastąpi tylko to. Yy, teraz zobaczmy, czy będziemy dalej lecieć i jak szybko narobimy tylko na pięć tysięcy. Na pewno dalej lecimy. I mam pię- pięćset za wrzut? Co jest? To wystarczy, że słuchajcie, ja... Yy, p... Czekajcie. To wystarczy, że pięć razy po prostu i będę mieć na jajko. Ale essa. Ale już je nie otwieram, bo tutaj może mi coś nie wylecieć albo wylecieć. Więc słuchajcie, po prostu sobie narabiam kasę. Może się na Rebirtha uda mi narobić. Bo potrzeba mi tak sto tysięcy. sto tysięcy. Dobra. Dobra, jak widzicie, narabiałem sobie trochę. Stać mnie tutaj. No i słuchajcie, musimy to otworzyć. Chyba że zbieramy. Bo tutaj, no chyba zbieramy, słuchajcie. Bo to jest sto tysięcy, a ja mam sześćdziesiąt cztery tysiące. Nie, to jeszcze bym trochę, słuchajcie, narobię sobie. No, narobię sobie. Dobra, jak widzicie, prawie już wbijamy to. Ja ten odcinek już nagrywam, słuchajcie, kolejną godzinę. Kolejna godzina leci, a ja, słuchajcie, ciągle na pierwszym world jestem. Więc ten, słuchajcie, odcinek dzisiaj będzie naprawdę długi. Bo ten odcinek, słuchajcie, dwudziestego pierwszego grudnia dzisiaj. Do daily, słuchajcie, końca zostało chyba dziesięć dni. No, dziesiątego będzie ostatni. Słuchajcie, więc to już powoli koniec. Ktoś mi tu pisał: Igor, I am big fan. Nie wiem, co to.
Dobra, słuchajcie, zbieramy sobie to. Ostatni skok i możemy zrobić rebirfa. I uwaga, jeszcze słuchajcie, zaraz przeczytam to. Robimy w sumie, zresetuje nam się wygrane, czyli o T, a nie zachowaj moc skoku. Zrobiłem rebirfa. Czy ja mam lepszą piłkę w tym momencie? Tutaj dwa miliony chyba mi potrzeba. Mam lepszą piłkę. Nie wiem, czy ta piłka mi dała. Teraz tak. Czy to coś mi dało w ogóle? Czy ja więcej dostanę? Nie. Nie wiem za bardzo, co tutaj się stało. Dobra, słuchajcie, fuzuję te ty. Nie mogę. Dobra, słuchajcie, i tak to był długi odcinek. E, więc widzimy się w sumie no, e, dwudziestego drugiego grudnia. E, więc elo.